Zapnijcie pasy bezpieczeństwa, zapowiada się burzliwa noc.
Jest południe.
Co wy tu robicie? Zadałem wam pytanie.
Siedzimy.
No właśnie.
Możemy wstać.
Macie natychmiast wstać i wyjść.
Bardzo chętnie.
Właśnie wracam z narady komendantów małych posterunków. Komendanta z dwunastego wypieprzyli, a mnie opieprzyli.
No. To co robimy z takim nierozpoczętym wolnym dniem?
Ty możesz mieć wolny od zaraz. Napiszę ci taką opinię, że będziesz bezrobotnym przez następne tysiąclecie.
No to co mamy robić?
Macie zaprzyjaźnić się z ludnością. Jak ludność ma kłopoty, to macie być przy tym. Macie być w ich domach, ich łóżkach, w ich szafach. Macie być policją totalną.
Ja mogę być w ich łóżkach.
Ubierać się i jazda na ulicę.
Przepraszam, mam pomysł. Niech oni przyjdą do nas.
Pewnie, niech oni marzną.
Nie przyjdą, bo się nas boją.
Tak jest. To dobry pomysł.
A nie mówiłem?
Trzeba ich tu zwabić.
Ale będziecie pamiętać, że to ja wymyśliłem?
No? I jak?
O kurde, świetnie. Tylko odwrotnie.
Rozwiesiliśmy gdzie się dało.
Tam, gdzie się nie dało też.
Resztę rozwiesicie w drodze do domu. Skupcie się. Jutro nasz wielki dzień.
Ładnie wyglądacie. Są już jacyś goście?
Panowie, miałem wypadek.
Zjeżdżaj stąd, bo mnie pobrudzisz.
Chwileczkę. Co się panu stało?
Pacjent mi uciekł spod noża.
Był przecięty?
Nadcięty. Za uchem. Może być niebezpieczny.
Chyba że się wykrwawi. Dlaczego uciekł?
A pan by nie uciekł, jakby panu odcinali ucho?
Uciekłbym. Pan jest chirurgiem?
Nie, weterynarzem.
Wolno wam obcinać ludziom uszy?
Nie, ale niedźwiedziom wolno. Przyprowadziło go dwóch ruskich i powiedzieli, że ma zapalenie ucha. Wykonywałem tylko swoją pracę.
Czy chociaż go pan znieczulił?
Znieczuliliśmy się spirytusem, a on jak tylko zobaczył skalpel, to się wyrwał i uciekł.
Chcieliście mu zrobić krzywdę.
Pani go rozgrzesza?
Koleżanka jest nadwrażliwa.
No dobra. Bardzo nam przykro. Jesteśmy zajęci.
Po ulicach biega pijany niedźwiedź polarny.
Biega przez ciebie, sadysto. Nie trzeba było obcinać mu ucha.
On może być niebezpieczny.
Niestety. Dzisiaj urządzamy bal sylwestrowy.
Złapiemy go, jak nadejdzie odwilż.
Właśnie. A teraz może pan zadzwonić do zoo albo do telewizji. Powiedz tym ruskim, że u nas polarne niedźwiedzie są pod ochroną.
Biedny miś. Pewnie mu teraz zimno.
Miejmy nadzieję, że nie pójdzie się ogrzać do przedszkola.
No dobra. Sam pójdę.
Władek, idę z tobą.
Złapcie go szybko, bo za chwilę zaczną się schodzić goście. No nie. To się nie mieści w głowie.
Co?
Hmm. Nikt nie przyszedł. Jak oni mogli nam to zrobić?
Po prostu nas nie lubią.
Nieprawda.
Nikt nas nie lubi, bo jesteśmy policją.
Przecież im pomagamy. Komendant goni niedźwiedzia.
To dlaczego mi smutno?
Może jesteś wrażliwy?
Witam panią!
Przyprowadziła pani córeczkę. O, i męża! Bardzo się cieszę, zapraszamy do stołu. Kanapeczki robiła policjantka Kasia. Witam młodych! Świetnie, że przyszliście. Zaraz włączymy jakąś muzyczkę. O, jest i starsze pokolenie. Proszę się nie martwić, będą też wolne kawałki. Orkiestra będzie grała do końca. Cieszę się, że państwo przybyliście na nasz bal. Bez obaw, ten statek jest całkowicie niezatapialny. Nawet jak się zderzy z górą lodową, to nie zatonie. Jedyną ofiarą będzie Leonardo DiCaprio. Debil nie umiał wejść na tratwę.
Oszalał z rozpaczy.
Nie pomyliliście się państwo. Tu będzie najlepszy bal w dzielnicy. Proszę bardzo, płacimy za bileciki.
To był głupi pomysł.
Z płaceniem?
I nie trzeba było pisać, obowiązują stroje wieczorowe, hołoty wykopujemy za drzwi.
Tak, a dlaczego? Od rana do nocy użeram się z chamstwem. Chciałem, żeby raz było elegancko. Wy od święta możecie wyglądać jak ludzie, to oni też mogą.
A po cholerę dopisałeś cenę na ulotkach.
Chciałem trochę dorobić. To bardzo ludzkie, nie? A poza tym klient musi wiedzieć, za co płaci.
Za pobyt wśród obłąkanych.
A ty tu czego?
Umówiłem się tu z Jolą.
Jazda stąd.
Poczekaj. Przecież chciałeś mieć gości.
On nie jest żadnym gościem.
Jestem. Mam strój wieczorowy.
A masz pieniądze?
Jasne.
To płać i s... I siadaj.
A kiedy będzie bal?
Za chwilkę.
Polej.
Poleję.
Może poczekacie do dwunastej.
A po co, skoro nikt nas nie lubi? Wstrętna hołota woli upijać się w domach.
Właśnie.
Nikt cię nie pytał.
Ciekawe, gdzie jest komendant.
Może niedźwiedź go zjadł i już nie wróci.
Zawsze wraca, jest jak Lassie.
Czołem, balujemy?
Nie.
Przeczytałem waszą ulotkę.
A masz strój wieczorowy?
Prosimy, baw się dobrze.
Jest strasznie śmiesznie.
Miałaś być na balu w szkole.
Tam jest nudno i wszędzie pełno nauczycieli.
Dobrze trafiłaś, tu jest wesoło.
Nie mam gdzie iść. No jestem drobnym złodziejem.
Siadaj pan.
A jak coś ukradniesz, to cię oskalpuję.
Przyjaciół nie okradam.
Wiecie, że pada śnieg?
Śnieg w grudniu. Co my zrobimy?
Co tu tak pusto? A mówiłeś, że będzie bal?
No i będzie.
Spowiadam się przed sobą, czy ja rozumiem swoje słowa? Czy pierwszy w siebie rzucę kamieniem, czy wiem, co znaczy żyć na ziemi? Między śniadaniem a obiadem potwierdzać sobą swój realizm, sprzedawać swoje myśli, oddawać się bez granic.
Ani śladu niedźwiedzia!
Dabuk poleciał na wschód.
Ale bal, co? Ma się na wpisowe.
Jakie wpisowe?
On jest nietrzeźwy.
Jasne, że trzeźwy. Dziś Sylwester.
A co robi ten złodziej, dziwki i Alfons?
Dziwki! To są szanowani obywatele.
Tak jest. Mama mnie szanuje.
Otwieramy szampana!
Zaraz, nowy rok będzie za godzinę.
To wódkę i piwo.
Władziu, i ty na to pozwalasz?
Nie, skądże znowu? Dajcie mi wódkę i szampana na zapitkę.
Inspektor Pierzchała i inspektor Kot, Wydział Kontroli Wewnętrznej.
My to wiemy, kocie!
Co tu się dzieje?
Bal!
Jesteście pijani.
Płaćcie za bilety albo wynocha!
Zapraszamy Państwa na kieliszek szampana.
Po moim trupie.
Zgadzam się.
Integrujemy się ze społeczeństwem. Takie dostałem rozkazy.
To nie jest społeczeństwo.
A ja co jestem, kotku?
Nie jestem z panią po imieniu.
Cicho! Za minutę dwunasta!
Przywozimy wódkę z miasta.
Dziesięć, dziewięć,
Osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden!
W tym roku ktoś się we mnie zakocha.
Maleńki, w tym roku będziesz dobry dla pana.
Ja też będę dla ciebie dobra.
Tobie za to płacą, a on to robi z miłości.
Dziś wam darujemy.
Mów za siebie.
Nie kłóćmy się przy nich.
Ja się nie kłócę, kocie.
Za to wrócimy jutro.
Jutro nie wolno, jutro jest święto.
Dziś Sylwester, więc...
Koty mówią ludzkim głosem.
Zamknij się, Czarku.
Więc chcę wam powiedzieć, że jeszcze kilka naszych raportów, a wylecicie z hukiem. Docencie to. Jestem uczciwy.
Doceniamy. Do widzenia.
Śmierdzącego nowego roku.
Co pan powiedział?
Ja? Nic nie mówiłem. Miło nam, żeście państwo wpadli.
Szczęśliwego swędzenia w kroku.
Do jutra.
Na szczęście jestem trzeźwa.
Coś się upij.
Nie mogę. Jestem nieszczęśliwie zakochana.
Pershing! Pershing! Daj łapę, no, daj łapę. Nie chcę. Silną, no.
A pamiętasz, jak mówiłeś, że jestem półgłówkiem?
Kłamiesz, powiedziałem, że jesteś idiotą!
Czy któryś z panów mógłby ze mną zatańczyć?
Bardzo chętnie.
Rusz się, tylko cię rozwalę!
To ja cię rozwalę!
Mam dwadzieścia nabojów w magazynku! Zostanie z ciebie popiół i diament!
Mam trzydzieści nabojów w magazynku! Zostanie z ciebie krajobraz po bitwie!
W tym roku nie będę miał kaca. Czuję zapach róż. Czuję zapach konwalii. Co tu tak śmierdzi? Pokręciło mnie. Nie mam czucia w stopach. Musiałem spaść z wysoka. Nie czujecie nóżką? Boże. Ja nie żyję.
Jak się nie zamkniesz, to cię zabiję.
Słyszałem głos Boga.
Puść nogę. A teraz won.
Nie mogę. Mam wykręconą nogę.
To sobie wyprostuj. Jazda.
Czuję nogi. Mogę chodzić. Ojej, będą kłopoty.
Skręciłeś mi nogę.
Cicho! Co to było?
Co?
Ten straszny warkot.
Mucha.
Dlaczego jestem w celi?
Chciałeś tańczyć z żoną komendanta.
Jezu, przecież ona nie żyje.
Dlatego ci się nie udało.
Wypuśćcie mnie! Chcę wyjść!
Naciśnij klamkę.
Chcę wyjść.
Hmm, hmm. Naciśnij klamkę.
Poszukaj klucza.
A za co siedzisz?
Władek oskarżył mnie o molestowanie seksualne.
To sobie siedź, niegrzeczna dziewczyno.
Natychmiast przynieś klucz!
Komendant zabrał.
Dokąd poszedł?
Poszedł z Alfem i dziwkami.
Jak ty się wyrażasz?
Powiedział, że tu jest nudno. Aha, i w nocy przyszedł jakiś facet.
Jaki facet?
Nie wiem jaki. Coś zamruczał i poszedł do gabinetu.
Siedzi tam?
Siedzi.
To niech siedzi.
Mówiłeś, że mój nóż jest tępy.
Mówiłem, że ty jesteś tępy.
Komendant kazał posprzątać.
Niech sam se sprząta pijanica.
Powiedział, że ma być czysto, zanim przyjdą inspektorzy.
Inspektorzy? I zostawił mnie samego?
Nie jesteś sam.
Mówiłeś, że ja i mój nóż jesteśmy tępi.
A ty mówiłeś... No dobra, twój nóż jest ostry.
Nie rób ze mnie idioty.
Nie robię!
Robisz!
Nie!
Tak!
Nie!
Tak!
Tak! Nie! Tak!
Nie!
Nie! Zgadzam się z każdym twoim słowem.
Co? Myślisz, że jestem głupi?
To się nie zgadzam.
Co?
Janek, pomożesz mi?
Nie mogę chodzić!
Ja ci pomogę.
Nie! Jak ty czegoś dotkniesz, to... To to wybuchnie. Ruszcie tyłki, zaraz tu będzie inspekcja.
Odejdź, jeszcze nie skończyliśmy.
Przysięgam, że jesteś mądry.
No widzisz, przekonałeś go.
Nie wierzę mu.
Powiedz mu coś, chce mi się siku.
Musimy wyjaśnić parę rzeczy. Ty też uważasz, że jestem mądry?
Gdyby próbowała ucieczki, strzelaj.
Ją też wrzucimy do schronu?
Jasne.
Zamknijcie mnie w szafie.
Kasiu, ty żyjesz.
Nie sądzę.
To do schronu.
Poczekaj. Pomożesz nam sprzątać?
Pomogę.
To do roboty.
Dajmy jej trochę czasu, dopiero wstała.
Masz y, pięć minut.
Dlaczego ten pies tak tupie?
To bicie jego serca. Masz cztery minuty.
Zakochałem się.
No nie, tylko tego brakowało. Wracaj do niego.
Nie ma mowy, chcesz, żebym mnie zabił?
Wolę to, niż mieć takiego szwagra.
Kochasz mnie?
Nie.
Kamień spadł mi z serca.
Nie kocha mnie.
Jest mądra, to po mnie.
Ja ją kocham.
Zawsze kochałeś mnie.
Ona jest młodsza.
Co tu tak ciemno jest?
Okulary.
Proszę państwa, ci policjanci odmówili podjęcia interwencji, pomimo tego, że wiedzieli, iż po ulicy biega niedźwiedź morderca. Woleli oddać się alkoholowej libacji.
Nie kocha mnie.
Sami tego chcieliście.
Czego chcieliśmy?
Wasz komendant powiedział, żebym poszedł do telewizji.
Musiałeś wybrać najgłupszą?
Nie kocha mnie.
Chyba się zaciął.
Dlaczego ten duży celuje do tej małej?
Bo ona, ona jest z mafii.
Nie kocha mnie!
Co robiłaś dla mafii, dziecko?
Mordowała dziennikarzy. Nie zna polskiego, bo jest z Tanzanii.
Co ty bredzisz?
Widzicie? Mówi w ich narzeczu.
Zaraz zwymiotuję.
Co pani jest?
Za dużo wypiłam.
Opiła się wody. W nocy szukała topielca w Wiśle.
Masz mnie kochać. Ona jest niepełnoletnia.
Odejdź, starucho.
To tylko takie ćwiczenia. Mówiłem, żeby ją zamknąć.
Kocham cię.
Yy, Kasiu. Jazda do gabinetu!
Nie!
Jak nam znikniesz z oczu, to jutro pójdziemy do kina.
Naprawdę?
Naprawdę.
A na co?
Na film o pijakach, a potem pójdziemy na kolację.
I wypijemy cysternę wódki? Kłamiesz!
Nie, prawdę mówię, idź do gabinetu.
No dobrze.
Proszę państwa, jesteście świadkami policyjnych porachunków. Ci poli...
Proszę państwa, jesteście świadkami ataku schizofrenii.
Dawaj no! No, no weź to, no!
Ta dziennikarka jest chora. Pomyliła pluszowego misia z polarnym niedźwiedziem. W Polsce nie ma białych niedźwiedzi. To wie każde dziecko. A ta pani widzi misie. <laughs>
Czarek,
Co?
widzę białego niedźwiedzia.
A nie mówiłam? Trzymają go na posterunku.
Przestań. Widzisz białe myszki.
Nie, to niedźwiedź.
No i dobra, to niedźwiedź. Mamy też lewa, słonia i papugę.
Oni mają słonia, przyznali się.
Tak jest! Mamy też rekina, ludojada i człowieka nietoperza. Mówiłem, że ona jest nienormalna.
Chcę zajrzeć do gabinetu.
Proszę bardzo. Proszę za mną! Niedźwiedź. Widzę niedźwiedzia bez głowy.
Proszę państwa, to wszystko przez wódkę.
Zaraz sprawdzimy, czy jest prawdziwy!
Sam go upoluję.
Ja chciałem tylko zgłosić, że pijany weterynarz próbował obciąć mi ucho. O.
No i co? Jesteśmy dzielni. Mimo alkoholowej libacji złapaliśmy niedźwiedzia.